Siema, z tej strony Tomasz. W tym odcinku porozmawiamy sobie o zielonej karcie. E, wytłumaczę Wam, co to jest zielona karta, dla tych, co nie wiedzą. E, z tego filmu dowiecie się, jakie korzyści daje zielona karta do U S A, jakie ograniczenia wiąże, e, wiążą się z posiadaczem zielonej karty, jakie obowiązki spoczywają na posiadaczu zielonej karty, jakie są różnice i podobieństwa e, między e, zieloną kartą a obywatelstwem e, U S A, jak można utracić zieloną kartę. Wytłumaczę Wam, co to jest tak zwany biały paszport, co jest tutaj ważne dla co niektórych posiadaczy zielonej karty, e, w jaki sposób można e, otrzymać zieloną kartę oraz e, kto może ubiegać się o prawo stałego pobytu w U S A. Zaczynajmy. A więc e, zacznijmy od tego, e, co to jest zielona karta i dlaczego to się nazywa zielona karta. Zielona karta e, jest to dokument, który wydawany jest rezydentom e, w Stanach Zjednoczonych. Czyli jeżeli ktoś jest rezydentem w Stanach Zjednoczonych, jest posiadaczem tak zwanej zielonej karty. To dlaczego to się nazywa zielona karta? Ma to pewne e, aspekty historyczne. E, przez krótki, bardzo krótki okres czasu po drugiej wojnie światowej ludziom, którzy takie dokumenty dawali, drukowano to na małych karteczkach, które właśnie były zielone. <clears throat> Dlatego nazywa się to od tamtego momentu zielona karta. Teraz e, pierwszy punkt. Jakie korzyści daje zielona karta do U S A? Osoba legitymująca się zieloną kartą e, może w Stanach legalnie mieszkać, uczyć się i zarabiać. E, z małymi ogr-, z ograniczeniami. <clears throat> Jeżeli chodzi o pracę, są pewne wyjątki, gdzie wymagane jest obywatelstwo amerykańskie. Takim wyjątkiem jest praca w służbach federalnych i w niektórych służbach, e, m, miastowych, czyli jak policja. E, nie można pracować w policji, e, czy służbach federalnych, jeżeli jest się, prawda, e, posiadaczem zielonej karty. W tym momencie trzeba mieć obywatelstwo. E, kolejna korzyść, która daje zielona karta, można wielokrotnie opuszczać teren U S A i powracać bez konieczności ubiegania się o wizę. Czyli po prostu możemy sobie wyjechać tego do Polski, do Meksyku, wielokrotnie po prostu możemy sobie tam i z powrotem jeździć. Z powrotem zawsze nas puszczą, e, nie jest potrzebna, e, wiza. A teraz troszkę sytuacja jest inna, ponieważ Polacy już nie potrzebują wiz do U S A. To tak do końca jest troszkę mylone pojęcie. My nie potrzebujemy wiz, ale tak naprawdę wiza, czyli pobyt pobytu jest wbijany na granicy. Bodajże teraz to jest tylko trzy miesiące. E, nie potrzebujemy ponadto, e, wiz do przeszło stu krajów. O co tutaj chodzi? E, Amerykanie mają, jest lista krajów, do których mogą podróżować bez posiadania wiz i to także dotyczy rezydentów U S A, czyli jest jakiś kraj, dla którego, e, obywatele pols-, polscy potrzebują wizę, wy jako rezydenci U S A nie będziecie tego tej wizy, e, potrzebować.
Oprócz tego wolno im zdobyć U S A prawo jazdy, e, czy broń palną, o ile zezwalają na to lokalne przepisy, a także występować do niektórych formacji amerykańskich sił zbrojnych. Nie wszystkich, e, o ile pamiętam do Air Force, to siły powietrzne, tam już chyba było wymagane obywatelstwo amerykańskie, więc dlatego mówię dla, dla niektórych. To były korzyści. Natomiast e, jakie są ograniczenia? Zielona karta po prostu ma pewne swoje ograniczenia. E, rezydenci nie mają takich samych praw co obywatele amerykańscy, ale są bardzo blisko do tego zbliżeni. E, jednym z ograniczeniem to jest e, termin ważności takiej karty. Taka karta ma swój termin ważności, tą kartę trzeba po prostu trzeba odnowić. A nieodnowienie takiej karty spowoduje, że utracicie w-, e, swój status rezydenta. E, kolejnym takim dość sporym, e, ograniczeniem jest to, po jak, jak długo, jak długo można przebywać poza terenem Stanów Zjednoczonych. Jest to do roku czasu. Jeżeli macie amerykańskie obywatelstwo, możecie przebywać poza terenem U S A ile chcecie. Rok, dwa, trzy, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat. Po pięćdziesięciu latach możecie wrócić do Stanów, nie będzie w ogóle problemów, puszczą was. Jeżeli macie zieloną kartę, to ten okres jest maksimum jednego roku. Jeżeli przekroczycie rok czasu i po, dajmy na to, polecicie sobie na rok do Polski, po roku chcecie wracać, e, mogą, ale nie muszą, ale mogą być problemy na granicy. E, oni was puszczą, ale tą kartę po prostu mogą wam zabrać. To zależy od urzędnika. E, prawnie jest to nie okej, e, żeby przebywać, e, więcej jak rok czasu poza terenem U S A. E, I tutaj dla ludzi, którzy chcą wyjeżdżać na ponad rok czasu poza teren U S A, e, powinni, e, zawczasu pomyśleć i wyrobić sobie tak zwany, e, biały paszport. Jest to dokument, który zezwala Wam legalnie na wyjechanie poza teren Stanów Zjednoczonych na więcej niż okres jednego roku. E, wtedy przy powrocie na lotnisku nie będziecie mieli takich problemów. E, kolejnym dość sporym ograniczeniem jest to udział, e, w wyborach prezydenckich. E, nie można głosować. Jeżeli zagłosujecie i się do tego przyznacie, albo Wam to udowodnią, to prawdopodobnie nie otrzymacie, em, obywatelstwa, a mogą być problemy z zieloną kartą. E, I są ograniczenia odnośnie sponsoringu. E, to się chyba zmieniło. E, kiedyś było tak, że sponsorować, e, na zieloną kartę mogli tylko obywatele U S A. Nie wiem, jak teraz to jest, czy osoby, które mają zieloną kartę, mogą sponsorować innych na zieloną kartę. E, nie wiem, jak to jest. Chyba można, natomiast, e, je-, nie jest to taki hop siup jak z, e, z obywatelem U S A. Więc jak wspomniałem, e, e, sponsoringiem mogą być jakieś tam inne sytuacje. Nie można wyjeżdżać więcej jak rok czasu po, e, poza teren Stanów Zjednoczonych. E, Także wybory, nie można brać udziału w wyborach prezydenckich, można głosować w jakichś tam wyborach lokalnych, ale trzeba się tym zainteresować. Jak widzimy, ty, tych różnic pomiędzy obywatelstwem U S A a bycie rezydentem tak naprawdę nie jest dużo. Niektórzy ludzie po prostu nawet nie starają się o obywatelstwo, im po prostu jest to niepotrzebne, oni nie czują potrzeby, aby brać udziału politycznego i głosować w wyborach. To nie ma znaczenia, czy jesteście rezydentem, czy obywatelem U S A. Tak samo żyjecie, pracujecie, zarabiacie, płacicie podatki. Specjalnie się tutaj niczym to nie będzie różniło. Następnie, jak utracić zieloną kartę? Zieloną kartę można utracić na kilka sposobów. Ja osobiście uważam, że są to bardzo błahe sposoby i naprawdę trzeba się postarać, aby się na nie zakwalifikować. Jednym z nich to jest, e, jeżeli chodzi o mężczyzn, niezarejestrowanie się w komisji e, poborowej dla armii. E, Nie ma się czego bać, do wojska nie pójdziecie, tutaj do wojska was nikt nie będzie zaciągał, ponieważ wojsko tu jest obowiązkowe, e, sorry, nie jest nieobowiązkowe, jest tylko dla ochotników, ale jest obowiązek zarejestrowania się w komisji poborowej. Każdy mężczyzna między osiemnastym a dwudziestym szóstym rokiem życia powinien być zarejestrowany. Niedokonanie tego może prawnie was pozbyć zielonej karty. Zmiana adresu. Jeżeli zmieniacie sobie adres zamieszkania, macie, waszym obowiązkiem jest poinformowanie Urzędu Imigracyjnego do dziesięciu dni. Nie do, nie do, e, dokonanie tej czynności może was pozbyć zielonej karty. W praktyce ja myślę, że chyba by aż tak źle by nie było, ale przepis mówi, że do dziesięciu dni trzeba takie coś zrobić, bo jak nie, to możecie utracić zieloną kartę. Kolejnym problemem, który zdarzył się wielu osobom, jest to opuszczenie Stanów Zjednoczonych na więcej niż jeden okres czasu. I to się zdarzyło. Jeżeli wyjeżdżacie poza Stany Zjednoczone na ponad rok czasu, to przed wyjazdem powinniście się postarać, o czym zaraz tutaj wspomnę, o tak zwanym białym paszporcie, aby móc do Stanów bez problemu legalnie powrócić. Jeżeli wyjedziecie na ponad, ponad jeden okres, więcej niż na rok czasu poza, poza terenem U S A, przy powrocie możecie lub nie mieć problemy. Wszystko zależy od tego, na kogo na granicy traficie. Jeden urzędnik po prostu może was puścić, jakby nic się nie stało. Inny wam po prostu może narobić problemów, wydrze na was mordę i was puści. Słyszałem o takich przypadkach. A jeszcze inny po prostu może wam tą kartę na granicy zabrać, wpuści was do Stanów, no po prostu dlaczego ma was nie wpuścić, ale wam tą kartę zabierze, będziecie mieli skierowanie do sądu imigracyjnego, gdzie będzie trzeba po prostu wynająć prawnika i się teraz tego bagna wygrzebać. Więc jak widzimy, sposobów, sposobów utracenia tej karty jest kilka.
Poza tym, e, poza tym wyjazdem ponadrocznym te pozostałe myślę, że nie są takim problemem. No ale ten roczny wyjazd, słyszałem, że ludzie mieli z tym, z, z tym problemy. Aha, i jeszcze, co tutaj nie wspomniałem, to jest e, przestępstwa. Że dokonacie jakichś poważnych przestępstw, narkotyki, e, nie wiem, napady z bronią, jakieś, e, będziecie planowali e, zabicie prezydenta, czy jakieś tam inne zamachy stanu zrobić, to was na pewno pozbędzie zielonej karty. Biały paszport. Co to jest biały paszport? E, jest to tak zwana potoczna nazwa e, dokumentu, który fachowo nazywa się Reentry Permit. E, I po co to jest? Jest to bardzo, bardzo ważne. Jak już wspomniałem wcześniej, jednym z ograniczeniem zielonej karty jest to, że nie możecie być poza terenem Stanów Zjednoczonych więcej jak jeden okres, więcej jak jeden rok czasu. Jeżeli wyjedziecie na ponad rok i planujecie i wracacie do Stanów Zjednoczonych, możecie lub nie na granicy mieć problemy. To wszystko zależy od urzędnika imigracyjnego. Jeden z urzędników po prostu was puści, nie będzie problemu. Inny wydrze na was mordę i zmiesza was błotem i was wpuści, a jeszcze inny po prostu może nawet wam tą kartę zabrać, fizycznie ją zabrać, puści was do Stanów, ale będziecie musieli stanąć przed sądem imigracyjnym, wynająć prawnika i z tego bagna się wygrzewać. Teraz jak te problemy ominąć? Jak wiecie, że jak już wiecie, że wasza podróż poza Stany Zjednoczone będzie miała więcej jak jeden, jeden okres roku czasu, e, bardzo, bardzo ważne, aby przed wyjazdem ze Stanów złożyć formularz, to jest I sto trzydzieści jeden, I sto trzydzieści jeden i załatwić sobie ten biały paszport jeszcze przed wyjazdem ze Stanów. Czyli jak będziecie po jednym, ponad jednym roku czasu pobytu wracać do Stanów, jesteście prawnie chronieni i nie będziecie mieć żadnych problemów. Jak się do Was urzędnik doczepi, że byliście ponad rok poza Stanami, zacznie Wam po prostu e, robić pod górkę, pokażecie mu ten dokument, e, sorry Zdzichu, e, mam biały paszport, e, legalnie mogłem ponad rok czasu poza Stanami e, przebywać, proszę, tu jest dokument. Zdzichu Wam podbije pieczątkę i Was puści. Bardzo ważne. Teraz co zrobić w przypadku, jeżeli ktoś e, wyjechał e, ze Stanów, nie planował tak długo poza Stanami być, ale się okazało, że może półtora roku był w Polsce i teraz do Stanów będzie wracał bez białego paszportu. Są dwie drogi wyjścia, albo po prostu jechać i ryzykować i wpuszczą, nie wpuszczą, zobaczymy jak będzie, albo najlepiej po prostu być proactive i wybrać się do ambasady czy konsulatu U S A i tam można się na miejscu e, przedstawić, e, jaka nasza sytuacja jest i można odpowiednie dokumenty w ambasadzie uzyskać na bezpieczny powrót do Stanów Zjednoczonych. No i chyba najciekawszy e, fragment tego filmiku, jak otrzymać taką zieloną kartę. Sposobów jest kilka, a tak naprawdę to tylko jeden tutaj będzie tak naprawdę sensowny.
E, można to zrobić, jeżeli jesteście na terenie Stanów Zjednoczonych, nazywa się to Adjustment of Status. E, jeśli jesteście w Stanach na wizie turystycznej, studenckiej czy jakiejś innej, jeżeli macie sponsora, który was zasponsoruje na zmianę statusu, można to dokonać. Druga metoda, jeżeli jesteście na terenie Polski. Jeżeli znacie sponsora, który was zasponsoruje na otrzymanie wizy imigracyjnej, bo zielona karta to jest wiza imigracyjna, można to z, z Polski zrobić. I trzecia, i trzecia opcja to jest loteria wizowa. A więc loteria wizowa moim zdaniem jest najmniej prawdopodobna opcja uzyskania zielonej karty, jednakże ja znam już kilka osób, chyba raz, dwie, trzy osoby znam, które uzyskały, miały na tyle szczęścia i uzyskały tę zieloną kartę, więc jest to do załatwienia. Ja osobiście wysyłałem zgłoszenia lata do tyłu, nigdy, nie, nigdy mnie nie wylosowali, natomiast jeżeli ktoś chce tutaj wyjechać, jak najbardziej wysyłajcie. Są osoby, które wylosowały, więc kto nie gra, ten, kto nie gra, ten nie wygrywa. Druga metoda to jest znalezienie pracodawcy. Jest to bardzo ciężka metoda do wykonania, ponieważ musicie znaleźć pracodawcę, który was zasponsoruje na zieloną kartę, czy chyba pierwsza na wizę pracowniczą, a się potem można starać o zieloną kartę. Jest to bardzo trudna metoda, ponieważ prawnie ten pracodawca musi udowodnić, że na wasze miejsce obcokrajowca nie ma żadnego rezydenta czy obywatela na podjęcie danej pracy. Więc nie jest to łatwa metoda, jest to ciężkie, aby takiego sponsora znaleźć. Duże firmy korporacyjne, może Google, jakieś tam inne się tym zajmują, mniejsze firmy tego po prostu nie będą robić, jest to kosztowny proces i niełatwy do przeprowadzenia. Nie polecam, chyba że naprawdę znacie kogoś, który, który wam to zrobi. Natomiast szukanie w ciemno pracodawcy będzie ciężkie. Kolejna metoda, o której tutaj zapomniałem wspomnieć, to jest inwestycja. Jeżeli będziecie w stanie zainwestować bodajże chyba milion dolarów na terenie Stanów Zjednoczonych i będziecie w stanie zapewnić, że jeżeli otworzycie chyba co najmniej dziesięć miejsc pracy na terenie Stanów Zjednoczonych, to da wam możliwość otrzymania zielonej karty. No i najlepsza metoda to jest sponsoring przez sponsora. Można to zrobić e, z Polski lub, w Stany, lub na terenie Stanów Zjednoczonych. Z Polski e, się to robi przez ambasadę. E, musicie mieć sponsora, który was zasponsoruje na zieloną kartę. Jeżeli jesteście na terenie Stanów Zjednoczonych, to nazywa się to Adjustment of Status. Można to zrobić ze Stanów. To może was zasponsorować. Ten sponsoring jest, e, to jest w zasadzie tylko najbliższa rodzina. E, czyli jeżeli ochajtacie się, to wasza żona, co jest obywatelem U S A, może was zasponsorować. Jeżeli wasi rodzice są obywatelami U S A, mogą was zasponsorować. To są e, adoptowane dzieci do osiemnastego roku życia. E, mogą być zasponsorowane e, pasierbowie, pasierbice, wdowy i wdowcy po obywatelach U S A.
Też się mogą na to załapać. Teraz tak naprawdę, tak szczerze mówiąc, jedyna najlepsza metoda to faktycznie jest ślub. E, jak jest, co to te auta jeżdżą podejrzane? Wszystkie jakieś szukanie sponsorów przez, przez pracę jest to do wykonania, o ile faktycznie taką pracę znajdziecie. Natomiast szukanie w ciemno takiej pracy będzie ciężkie. Naprawdę musicie coś umieć, musicie sobą coś, coś, za, sobą coś zaprezentować, aby dana firma się wami zainteresowała i wam pomogła. Najlepsza i najszybsza metoda to jest ohajtanie się e, w, trzy, w kilka miesięcy, może trzy do sześciu miesięcy otrzymacie zieloną kartę. Jeżeli wasi rodzice są obywatelami U S A, to jest kwestia kilku miesięcy, to jest wszystko do załatwienia. Po prostu to jest tak naprawdę jedyna, najlepsza metoda. Zapomnijcie o innych metodach, e, szukanie jakichś pracodawców, e, jakichś przekrętów na jakieś tam prześladowania polityczne, jakieś tam dziwne poglądy religijne, że wierzycie w jakieś tam latające balony, dywaniki, to nic nie da. E, są sposoby na załatwienie tego, bardzo trudne. Jedyna pewna metoda to jest hajtanie się. Nie ma innej metody, która moim zdaniem e, jest najlepszą, skuteczną metodą. Ok, a więc podsumowując ten filmik, wyjaśniliśmy sobie, co to jest zielona karta, jak ją uzyskać, jak ją stracić, jakie są przywileje. I tak naprawdę moją, moim prywatnym zdaniem jedyną najlepszą metodą, najszybszą, najbardziej skuteczną i najpewniejszą otrzymaniem zielonej karty to jest małżeństwo z obywatelem lub obywatelką U S A. Jakieś inne sponsoringi przez pracę, e, jakieś tam kombinacje na księży, prześladowania polityczne, religijne, że wierzymy w jakieś latające dywany, cuda. Są te metody, natomiast bardzo trudne. Na pracodawcę to naprawdę nie jest łatwo. To trzeba się starać, trzeba się kombinować, trzeba sobą coś naprawdę reprezentować. Musicie być, e, mieć dużą wartość, że dany pracodawca się wami zainteresuje. E, i nie jest łatwo takiego pracodawcę znaleźć. Najlepsza metoda to jest e, się znaleźć tutaj osobę, która z wami chce się ohajtać. Jest to jedyna, e, najskuteczniejsza i najszybsza metoda. Więc tak to wygląda moim zdaniem. E, to tyle e, w tym odcinku. E, nagrałem go, ponieważ też w komentarzu prosił, aby na ten temat coś wspomnieć. E, teraz sytuacje troszkę się skomplikowały. Za Trumpa jest to wszystko bardziej restrykcyjne, jest to bardziej sprawdzane. Teraz podczas tego wirusa jest to wszystko jeszcze bardziej sprawdzane. Amerykanie nieco, e, Ameryka nieco zamyka swoje granice przed obcokrajowcami, ponieważ poziom bezrobocia w Stanach się podniósł i oni niechętnie będą zatrudniać obcokrajowców, skoro poziom bezrobocia się podniósł. Więc tak to wygląda. Eee, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!